Edunutka to urządzenie, które umożliwia odtwarzanie muzyki za pomocą prostego przykładania kart. Wystarczy zbliżyć kartę, by usłyszeć ulubioną piosenkę lub bajkę. Umożliwia również łatwe zasypianie. Można słuchać kołysanek, uspokajającego szumu lub dźwięków natury. Oferuje także dostęp do radia internetowego, w tym stacji stworzonych specjalnie dla najmłodszych. Edunutkę można obsługiwać także za pomocą pilota, co daje dzieciom dodatkowe możliwości zabawy. To również wielokolorowa lampka i narzędzie wspierające dzieci, które nie potrafią jeszcze czytać. Wystarczy wybrać numer strony, aby usłyszeć treść polecenia. Edunutka ma wbudowany głośnik, ale można do niej podłączyć słuchawki lub zewnętrzny głośnik Bluetooth, dając dziecku możliwość skupienia się na słuchaniu audiobooka lub większą swobodę ruchów bez zbędnych kabli. Edunutka zapamiętuje moment zakończenia audiobooka, dzięki czemu dziecko może łatwo kontynuować słuchanie tam, gdzie przerwało. To także edukacja i nauka przez zabawę. Uczy cyfr, dodawania, odejmowania, a także tabliczki mnożenia. Po usłyszeniu pytania na przykład jeden razy siedem równa się, dziecko odpowiada, przykładając kartę numeryczną lub wybierając wynik na pilocie. Przy błędnej odpowiedzi Edunutka podaje poprawne rozwiązanie, pomagając dziecku uczyć się na bieżąco. Możesz rozszerzyć Edunutkę o edukacyjne karty dźwiękowe, takie jak instrumenty, zwierzęta, części ciała czy flagi. Po przyłożeniu do Edunutki przekazują one dziecku ciekawe informacje. Dostępne są także karty z onomatopejami, które wspierają rozwój mowy. Na Edunutkę możesz wgrać dowolny plik M P trzy z piosenką czy audiobookiem, ale także skorzystać z naszej gotowej bazy. Znajdziesz tam między innymi remiksy znanych dziecięcych hitów, kołysanki, uspokajający szum, śpiewane wiersze Juliana Tuwima, muzykę klasyczną, bajki, audiobooki czy interaktywne opowiadania, które sprawdzają słuchanie ze zrozumieniem. Oprogramowanie Edunutki jest ciągle rozwijane, a baza zasobów regularnie się powiększa. Przypisanie plików do karty jest proste. Można to zrobić przez przeglądarkę internetową w telefonie lub na komputerze. Dzięki możliwości aktualizacji urządzenia masz pewność, że zawsze będziesz korzystać z najnowszych funkcjonalności. Edunutka to wyjątkowe urządzenie, które łączy zabawę, naukę i rozwój. Dziś i przez wiele lat.